Jezus opowiedział niektórym, co dufni byli w siebie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili, tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożni, albo jak i ten celnik. Zachowuję post 2 razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. A celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. A ty gdzie jesteś? Jesteś tym faryzeuszem czy celnikiem? Chyba nie jesteś ani tym, ani tym. Może tak po środku. Bo chyba nie chcesz, no faryzeusz to jest takie pejoratywne określenie. Ty faryzeuszu, mówimy do kogoś. Ty faryzeuszu, obłudniku. Tak. Mówimy do kogoś, a sami jesteśmy obłudnikami. Celnik. To jest nam troszeczkę obce, bo u nas celnicy są gdzieś na granicy, sprawdzają nas, badają, co przewozimy. No właśnie, próbują coś wykryć, jeżeli mają takie narzędzia prześwietlające nas, szczególnie jak jesteśmy na lotnisku. Ale to nie są chyba celnicy. Celnicy w czasach Jezusa pobierali podatki. Byli w różnych miastach, stali w bramach tam gdzieś i po prostu przechodzącym, szczególnie od różnych ludzi, pobierali podatki na Cezara. Wzbogacali się przy tym, byli grzesznikami i byli pogardzani przez Izraelitów.
Faryzeusz w modlitwie chwali się, chlubi się. Tak, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie. Taka modlitwa. Dziękczynienie, dziękuję Ci, Panie, dziękuję. Tak, że nie jestem jak inni. Trzeba dziękować, ale nie za to, że nie jestem jak inni, ale za to, że Jezus Chrystus przyszedł na świat, że Bóg dał nam swojego Syna Jezusa Chrystusa, że jesteśmy zbawieni za darmo, że Bóg kocha nas, mimo naszych grzechów, mimo że my Go nie potrafimy kochać tak jak trzeba. Bóg kocha nas, że Jezus jest blisko nas, trzeba dziękować. Trzeba dziękować też za trudne rzeczy, za cierpienie, też za sytuacje, w których zostaliśmy zranieni. Bo gdy przebaczamy, dziękujemy za to doświadczenie. Ono nas czegoś uczy. Każda sytuacja trudna nas czegoś uczy. My też przecież ranimy innych, nieraz w podobny sposób. Potrzebujemy my przebaczenia, ale my mamy przebaczyć piersi. I dlatego modlitwa nasza musi być czysta. Ta modlitwa faryzeusza jest nieczysta, bo on się chełpi, bo on się porównuje, uważa się za lepszego od tego celnika. I najpierw mówi, że jest, wymienia, co dobrego robi, jaką jałmużnę daje i tak dalej. Natomiast potem, że nie jestem jak ten celnik. Jak ten celnik. Patrzy z pogardą na tego człowieka. No, czy my tak nie patrzymy na pewnych ludzi z pogardą, szczególnie na tych biednych, na tych bezdomnych, na tych, którzy żebrzą przy kościele? Jak my na nich patrzymy? Przechodzimy koło nich, nieraz ich czujemy, wyciągają rękę, chcą jakiś grosz, a my nie za bardzo wiemy, jak zareagować. Uważamy, że chcą na alkohol i zwykle nie dajemy. Może nieraz. Jak oceniamy ludzi? Jak oceniamy, jakie kryteria stosujemy i w ogóle niestety oceniamy. Nie jesteśmy zdolni nie oceniać i zawsze uważamy się za lepszych. Chcemy być lepsi. Chcemy być doskonalsi. Tymczasem wszyscy jesteśmy grzesznikami. I faryzeusz był grzesznikiem, i celnik był grzesznikiem. Tylko celnik mówił: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. I ta modlitwa pozostała. Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Jezu Chryste, zmiłuj się nade mną. Miej litość nade mną, jestem grzesznikiem. To jest modlitwa przebłagalna. To jest modlitwa, w której człowiek staje w prawdzie. Jestem grzesznikiem i będę grzesznikiem. Świętym grzesznikiem, bo jestem powołany do świętości, ale jestem grzesznikiem.
Taka jest prawda. Kościół to jest wspólnota świętych grzeszników. I my po prostu gromadzimy się we wspólnocie, aby nie chełpić się, przechwalać, ale aby wielbić Pana. I aby dziękować z całą świadomością i pokorą, bo nie jesteśmy jedni lepsi od drugich. Jesteśmy wszyscy grzeszni, dlatego mówimy: miej litość, Panie, nad nami wszystkimi. Zmiłuj się nad nami. Modlitwa przebłagalna. Krew moja ma już być wylana na ofiarę i chwila mojej rozłąki nadeszła. W dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem, wiary ustrzegłem. Końcówka życia Pawła. Tak, kończy się mój bieg, moja droga. Dziękuję Ci, Panie, za moje życie, za to, co czyniłem. To była wielki dar, łaska. Panie, Ty mnie powołałeś, Ty mnie wyciągnąłeś w spotkaniu, gdy spotkałem Ciebie pod Damaszkiem i się wszystko przemieniło w moim sercu. Stałem się nowym człowiekiem. Z Chrystusem zostałem przybity do krzyża, już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Tak mówi Szaweł, który stał się Pawłem. I to się dokonuje w nas. My też doświadczamy tego spotkania z Chrystusem, który przychodzi do nas. I potem krew moja już ma być wylana na ofiarę, a chwila mojej rozłąki nadeszła. Tak, nadchodzi moja rozłąka, czas odejścia z tego świata. Mamy świadomość, że niedługo umrzemy. Nie wiemy kiedy, ale zawsze jesteśmy gotowi. I dlatego w takiej prawdzie stajemy przed Panem i mówimy: Panie, miej litość dla mnie grzesznika. I dziękuję Ci, Panie, za to, że powołałeś mnie, że odnalazłeś mnie, że przyszedłeś do mnie, zapukałeś do mojego serca, że mogłem usłyszeć Twój głos i że jesteś w moim życiu obecny, Panie. Jezus jest moim Panem i Zbawcą. Alleluja.